Grankę, widzowie, no i gramy. A i w poprzednim... A jakby coś to... Nienawidzę od dzisiaj tych krokodyli. No to coś może się poruszać pod wodą, no to jest zbyt OP mocno, powinni temu coś dać. To jest zbyt OP. Idziesz obok wody i nagle aligator ci się... Aligator z niej wychodzi. Co robisz? Panikujesz, bo nie wiesz, co masz robić. No a taki Colt to jest już do pokonania, tylko ledwo. A czemu oni wszyscy mają jakąś ochronę? No nie, no nie, nie. I wbiłem 20 rangę. Nie. Teraz jestem ulepszony na maksa. Niech ktoś spróbuje mnie dzisiaj wkurzyć. Te aligatory ciągle wkurzają, no. Jak tak można? No to można powiedzieć, że to jest oszustwo. Nie mają pomysłowość dobrą, tylko wykonanie złe, no bo to jest zbyt OP. To jest 5 razy ulepszony KitKat. No i tylko spójrz na to, każdy jest w jakiejś tarczy obronnej. Co to? Ej no! Ej! No jakieś mini co się strzelały. Co to jest? I co? Gramy knockout. Ja już mam dość solo. Przenosimy się na Squad Busters. Następny odcinek musi być ze Squad Busters, bo ta gra mnie już za bardzo wkurzyła. Co to jest? No panie, no to cię w mig pokona. Już oni dopiero mają jakiś zespół, który można pokonać. A nie, że 5 krokodyli.
No co za parówkarz gada. Ej, czemu ja mam taki ekran? Czemu? Czemu ja miałem taki ekran, widzowie? No, nie. Grając strzeli, takie granie jest naprawdę trudne. Dobra. Przynajmniej tyle dobrego na nokaucie. To chyba było... albo nie. Jeszcze pogram. Bo ostatnia runda, widzowie. O, muszę sobie zrobić jakąś 3-godzinną przerwę. Bo mnie tak nawkurzał Brawl Stars. Szkoda gadać. Co? Czy tutaj były krzaki? Dobra. Finalna runda. Co? Co? To ile on miał życia? Dobra, ale nieważne.
Strzelaj do niego. Strzelaj. No strzelasz? Strzelaj. Strzelaj. Ja się spytam, jeśli ktoś mi może odpowiedzieć, to czemu ona nie strzelała? Czemu? Miała wolne działo. Widzowie, to było na tyle i pa.